Motherfucker, yo.
Ta, ta.
Ziomek, ziomek.
Jest git, jest gitara. Ziomek, to, nawin to, nawin to. Wiesz co, ziomek nawin tą zwrotę i wiesz co, mnie się kręci, coś mi się stało, ale nie wiem co, ale coś mnie ręka uszczypło i nie wiem co, ziomek, ziomek. Ziomek, jak ja z klipa, kręci się to lipa, ale wiesz, ziomek, lipa, wiesz, że ja jestem sam, wiesz co, życie mi się kręci, życie mi się stało, ale to jest nawinone, fajne bity lecą na koncertach, jestem 1 na 2 na 3, 0 za mnie, 0 dla mnie, będę sam nawinął, nawijał to, nawinął jakąś zwrotę, ale trzeba się przeżyć z tym, co się stało kiedyś. Ziomeczku, dawaj razem, my jesteśmy banerami, wiesz co, jeżdżam, jeżdża, wiesz, że co, jest kabina, kabina, na kabinie się zawsze i coś się dzieje, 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 co, dzieje, co, piękne jakieś panie, nie rozumiem tego, co, jakieś coś tam się, ale jak ziomek, nawet na bicie, jak jestem sam i nie nawinę tego, nawinę to, i jest dobrze, jest gitara, jest zioło, jest maricha, jest coś się tam, coś się kręci stało i yo, yo, motherfucker, yo, boom, chiki, chiki, ta, boom, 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 ta, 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 pa, ta, beat, yeah, beat, boom, boom. To beat, nawinąć coś, nawinąć można, nawinąć wszystko można, ale wiesz, ziomek, że nie możesz siebie robić pacana, ja wiesz, robić nie wiesz, o co chodzi, ziomek, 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 ziomek. 5 sekund, żeby cię stąd nie było, nie było, nie było coś, nagraj bita. Nagraj i skręć to, wrzuć to, gdzie chcesz, gdzie chcesz, gdzie chcesz, gdzie chcesz. Musisz się wczuć w ten beat, ten beat, ten beat, ten beat jest dobry, dobry. Ziomek, pomogłeś mi tego zrobić, dobrze było, dobrze było, coś się skręciło, ale ziomek, wiesz co, ziomeczku, powiem ci, że miałeś fajną flotę i flotę, ale dużo tego było, nie nawinam tego, co nie nawijaj, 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 nawijaj. Znak zapytania, za wykrzyknika, wykrzyknik, wykrzyknik może stawić, jeśli coś się wkurzy, jeśli ktoś ci zamknie. Yo.